Słuchajcie, zobaczymy sobie, co było, co jest i co będzie między wami, a co będzie do pół roku. Tak się umawiam z kartami. Co było, to patrzymy, dla kogo to ma być czytanie. Czyli bierzemy to, co do Was pasuje. To są czytania ogólne dla wszystkich. Przełożenia, co było, co jest, co będzie między wami do pół roku. Trójkątowo i ostrzega przed trójkątem, dziewczyny. Przed plotkami, trójkątem, wchodzeniem w romanse, żebyś była silna. Wejdź w siłę, w energię siły, nic nie musisz, możesz tylko chcieć, otaczać się ludźmi, takim towarzystwem, w którym się dobrze czujesz. To tak dla Was. Dobrze, co było między Wami? Pięć pentakli, zubożenie emocjonalne, Ty ciągnęłaś tą relację, zobaczcie. Para żebraków i trochę tak, no nie trochę, tylko bardzo, kobieta ciągnie no tutaj tego starca, ale to może być tak, że on się przy tobie, znaczy zestarzał, on nie czuł się komfortowo przy tobie. Bieda emocjonalna. Ty próbowałaś to ratować, za uszy go tak trochę ciągnęłaś. Tak pomyślałam, więc tak mówię. Gwiazda, romans mógł być. I czekajcie. Cesarz. Muszę się przyglądać, żebym dobrze powiedziała. Słuchajcie. Pan by mi się tutaj pokazywał zajęty. Ty jako jego kochanka. I on, cudzy mąż, ewentualnie, no też może być ktoś na stanowisku. Cesarz to cesarz nie jest rządzony, czyli nie wiem, ktoś, kto ma stanowisko, może też mundurowi tutaj bardzo często wychodzą, ale na bardzo wysokich stanowiskach. Ty, bym powiedziała, snułaś sobie marzenia o czymś stałym z nim. On dziewczyny nie do końca. Ty to ciągnęłaś i tak trochę na siłę, ledwo, ledwo i może być tak, że no, takie ciągnięcie kogoś, wyciąganie kogoś, bycie z kimś, ale obok, to jest taka już samotność we dwoje. On ma tutaj silny charakter, ty jesteś piękna, fajna blondyneczka, myśląca, czująca. No, kielichy pokazują kielichy, woda, to są uczucia. Czyli ty miałaś marzenia o wielkiej miłości. No on jakby to jest taki bardzo stąpający mocno po ziemi, twardo. Jeżeli to jest cudzy mąż, no to dziewczyny, może być tak, że on tym cudzym mężem zostanie. To tu mówię dla pań kochanek, bo tu mi bardzo często kochanki wychodzą, które snują Takie swoje, no po prostu ty chcesz stałości, a on nie. Tak bym powiedziała, bo on już ma stałość. Relacje z przeznaczenia. Mieliście się spotkać, spotkaliście się. To ja bym powiedziała, że tutaj ty zaczynasz wychodzić z tej biedy. Zaczynałaś albo chciałaś wyjść z tej biedy, emocjonalna bieda mi się tutaj pokazuje. Bo tu nie wychodzą biedni ludzie, tutaj ludzie mają, tutaj faceci są bogaci, mają pieniądze, mają stanowiska, czyli tu by się pokazywała bieda emocjonalna. Zobaczymy teraz, co będzie między wami, co jest między wami. Ja bym powiedziała, że tutaj no, dziewczyny, no nie byłaś kochana. I jeżeli jesteś, zobaczymy, co tu wyjdzie, bo tu jest gwiazdeczka taka samotna, patrząca z nadzieją w przyszłość. Jeżeli nie jesteś kochana, to po prostu odpuść. No hierofant, co jest? Czyli papież. As pentakli, niedojrzała relacja i śmierć i odrodzenie. Czyli tak, no pokazywałoby mi się, że mogłaś też ty być cudzą żoną, bo to akurat jest pani papież. Jeżeli jest to relacja trójkątna, to tak, z twojej strony jest uczucie, chciałabyś, to jest ręka kobieca, więc mówię, chciałabyś stałości domu, normalności, ale to zdechło. W sensie nie możecie tego stransformować i bym powiedziała, że tutaj chodzi o pana. Pan jest niezdecydowany, tutaj z pana strony miłości nie widzę. Jest śmierć i odrodzenie, czyli znowu tutaj jakby energia kobieca chce dać coś śmierci, śmierć nie może się odrodzić. Jeżeli był to układ, który z twojej strony przerodził się w miłość, to zastanów się, czy jest warto w to inwestować, bo to będzie niedojrzałe. Poza tym kolejna rzecz. Jeżeli pan jest żonaty, bo tu by mi się to pokazywało, ewentualnie jesteście w związkach, to też za księdza nie wyjdziesz za mąż. To będzie zdychało, odradzało się cyklicznie między wami ten związek, dopóki nie zrozumiesz, że pewnym rzeczom należy dać śmierć, po prostu. Co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr, wszystko ma swój koniec i trzeba iść dalej. Tak by mi się pokazywało. Tutaj kobieta jest na niskich wibracjach. Może być tak, że tu są dzieci, że też chodzi coś, może coś chodzić o dzieci. Możesz ty mieć dzieci, Może też być tak, że on nie jesteś dla niego wtedy w pełni dostępna, nawet jeżeli on by był wolny, a ty jakby jesteś samotną matką z dziećmi, to też nie jesteś dla niego dostępna, bo on może nie chcieć dzieci. Takie coś też mi się tutaj pokazało. Pomyślałam teraz o tym. I pomyślałam tutaj o tym jeszcze o jednej rzeczy. Tutaj jest ta para żebraków tak jakby na tle kościoła, czyli no tak jakbyś ty go chciała zaciągnąć do ślubnego kobierca. No to on nie jest, że tak powiem, taki skory. Wtedy w nim zdycha to. Ty chcesz stałości, snujesz marzenia o rodzinie w tym momencie, a on nie. On nie wykonuje jakichś tam spektakularnych ruchów w twoją stronę. Powinnaś coś tutaj stransformować. Zobaczymy teraz, co będzie między wami do pół roku. Spojrzeć trochę prawdzie w oczy. Bo zamykasz, tu masz swoje marzenia i zamykasz oczy na prawdę. Czekasz na tą gwiazdkę z nieba, aż spadnie. Do pół roku. Cztery kielichy. Nie widzisz szansy na nic lepszego. Trzy buławy. I zawieszenie. Wiecie co? Idzie w zawieszenie. Może być tak, że no pan tutaj będzie przychodził, odchodził. Jeżeli jest teraz koniec relacji, no to tu by mi się pokazywało, że odejdzie. Ale teraz tak. No tu się już pokazało jakby trzy buławy, czyli może być no trójkąt. Ty sobie to wszystko przemyśl, czego byś chciała. Jeżeli chodzi o wisielca, karta wisielca radzi, żeby spojrzeć na coś z innej perspektywy, wejść trochę w skórę tej drugiej osoby, żeby to, znaczy w ogóle wisielec wszystko przeciąga w czasie. Jeżeli nie zrozumiesz pewnych rzeczy, nie przerobisz lekcji, czyli nie odrzucisz tego, co ci nie służy, wisielec będzie ci to cały czas wywalał, przeciągał. To nie będzie miało końca. Zawieszenie tej relacji może być tak 3-6 miesięcy następne, jeżeli teraz jest śmierć, po czym pan na przykład się odezwie. Czyli tracisz pół roku na coś, co no trochę tutaj nie ma racji bytu. Tu by mi się pokazywało to w tych trzech buławach. Widzicie, to ona tak jakby się modliła, szuka swojego jakby swojej drogi. Tu są jeszcze iluzje tego związku, ale Dziewczyny, podążaj własną drogą. Po prostu przemyśl sobie to. Nawet jeżeli ci to będzie dużo kosztowało, odpuszczenie czegoś, to no tutaj jest taka, no co, no nie widzisz szans, jesteś taka pochowana, pokurczona, bo może boisz się zostać sama, nie widzisz tego, co masz nad głową, musisz spojrzeć na coś szeroko horyzontowo. Da się pewne sprawy połączyć, tylko trzeba mieć plan działania. Słuchajcie, w życiu jest tak, że nie każdy, kto się jakby pojawia w naszym życiu, nawet na dłużej, nawet na rok, na dwa, na trzy, zostanie z nami do końca życia. Po prostu. Ludzie są w naszym życiu po coś, po coś. Po to, żebyś wyciągnęła wnioski i nie ma, nauczyła się czegoś. To są lekcje. I trzeba je stransformować. Tutaj aż takiego ranienia nie widzę, ale nawet, znaczy tak kobietę to rani. Kobietę rani chyba to, że ma mężczyznę, który jest dla niej tak naprawdę niedostępny i nie mogą być razem. Takie coś mi się pokazuje. I to trzeba po prostu w sobie przetransformować, zostawić, przemyśleć, odchorować i iść dalej. Teraz dziewczyny tak powiem. Tutaj mi się pokazuje taka zamiana ról wskazana. Musisz pewne rzeczy przemyśleć, zmienić perspektywę patrzenia na pewne rzeczy. Tu oboje powinniście zrozumieć nastawienie drugiej osoby. Pewne rzeczy, dopóki nie zrozumiesz, będą przeciągane w czasie. Pamiętajcie, że medal ma zawsze dwie strony. Pewne sytuacje mogą wyglądać inaczej, gdy spojrzysz na nie inaczej, z innej perspektywy, nie tylko przez pryzmat siebie. I nie przyspieszaj pewnych rzeczy, bo tutaj bym powiedziała, potrzeba czasu. Pół roku będzie takie dla Was, pokazuje się potrzeba oczyszczenia, przemyślenia, żebyś dokładnie wiedziała, czego chcesz w życiu. Co karty radzą? Karta. No, proszę bardzo. Dziewczyny.
Trzy miecze. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. To ja tutaj jakby w całości czytam, ale tak. Odrzuć serce. Miecze to jest rozum, czyli tak, tego serca nie bierz wszystkiego jakby emocjonalnie, bo tak, bo ty kochasz, bo ty tęsknisz, nie. Tego nie ma. Zacznij myśleć. Weź wszystko na klatę, przemyśl sobie od A do Z. Tak, tak, chciałabym tego, tego, mam to, to. Trzy miecze to jest taka karta oczekiwań. Nie musisz spełniać czyichś oczekiwań i wyobrażeń i no co ci pomoże? Nie kieruj się żalem po prostu, no. Nie płacz, ja bym powiedziała, no tutaj to jest takie płacze, żale, wyrzuty jakby sumienia też, że mogło być inaczej, a dlaczego ja? No to nie. Nie ma, że dlaczego ja, tylko tak wyszło, tak miało być, no i trudno. Relacja będzie trudna, jest karmiczna relacja. I pamiętajcie, nie kierujemy się jakby żalem, nie rozkliwiamy się nad sobą, nie rozbieramy tego na części. Tak miało być i tyle. Nowy rozdział w Twoim życiu może się po prostu tworzyć w bólu. No po prostu piękno tworzy się w bólu. Trzeba być ambitnym. I to, co się teraz dzieje w Twoim życiu, nawet jeżeli by tutaj miał być, bo też tak pomyślałam, że mógł być ślubny kobierzec, no pan jakby odwleka, też tak może być. No to to, co się teraz dzieje, jest do wzięcia na poziomie mentalnym. Odrzucamy serce i zaczynamy myśleć i przede wszystkim myśleć o sobie i o dzieciach. Pozdrawiam.